Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk dwadzieścia siedem zero trzy i zapraszam Was do najnowszego materiału. To chyba jest ten materiał, na który wszyscy czekają, bo wysyłacie mi licznie linki do tego materiału z sygnaturami czasowymi, yy, na moim Instagramie, na priwa. Wam powiem szczerze, że Wasz czas jest dla mnie bardzo cenny. Ja postaram się, żeby ten materiał był taki krótki, ale bardzo treściwy. Wiecie co, kiedy mi wysłaliście, yy, no, ten materiał, to ja na samym początku pomyślałem, że ekipa W K, Warsa-, Warszawski Koks, bo jesteśmy też na, na, na ich kanale teraz, dokładnie na materiale, który nosi tytuł Najlepsze ćwiczenia na biceps tier list. Więc to jest najnowszy materiał chłopaków na tym kanale. Naj, naj, najświeższy taki materiał. I wam powiem, że, y, na samym początku autentycznie, jak tak zwróciłem uwagę na ten kadr, to pomyślałem, że chłopaki z W K wzięli no, sobie jakieś, y, jakieś nowe twarze do firmy, y, jakichś no, początkujących adeptów kulturystyki, którzy zaczynają dopiero kulturystykę i wiecie, mm, pozwolą im, czy tam pomogą im się rozwinąć na, y, w tych social mediach, jeżeli chodzi o, o fit social media w Polsce. Ale tak później przyglądam się bardzo mocno i widzę, że to jest owca. Myślałem, że to jest jakiś, wiecie, młody adept kulturystyki, który zaczyna dopiero z kulturystyką, ale przyglądam się, patrzę, że to jest owca. Ale zmyliło mi bardzo takie małe przedramię, wiecie, to mnie bardzo mocno zmyliło. I im dalej, y, no tu też jeszcze nie rozpoznałem, że to jest owca. A w tym momencie wam powiem, że Robura całkowicie nie poznałem. No zwróćcie uwagę, wy byście poznali, przecież tu nawet czterdzieści centymetrów w bicepsie nie ma. Te nóżki tak mocno mu pochudły. Powiem wam, że wcześniej byłem zaniepokojony tylko o Robura. Teraz jestem zaniepokojony też o owce. No zwróćcie na to uwagę, to nie jest, wiecie, stop klatka specjalnie tak zatrzymane, że to jest jego najgorsza, y, można, najgorszy kadr dla niego. Taki kadr, który jest bardzo negatywny, jeżeli chodzi o jego sylwetkę. Tu nie ma żadnego, tu nie ma żadnej magii lustra z, z czampiona, jak to oni wcześniej mówili. No zwróćcie na to uwagę, co tutaj się dzieje.
Ej, weź, czekaj, ci pomogę, kurwa.
No przecież on tutaj nie ma nawet czterdzieści w tej łapce. Tutaj chyba jest trzydzieści osiem mu zostało. Oczywiście wiecie, ja nie mam nic do ludzi, którzy, którzy zaczynają z kulturystyką, no ale mam takie pytanie do widzów W K, bo zauważyłem w komentarzach, że po tym, co widzowie W K tutaj zauważyli, <laughs> a nie dało się tego nie zauważyć, jakoś przejrzeli na oczy. Przejrzeli na oczy i jest to bardzo dziwne teraz. Z tego powodu, że mamy taką, no troszeczkę można powiedzieć, że niewygodną sytuację dla widzów W K. Dlaczego niewygodną? Bo, y, ja od samego początku, kiedy W K się pojawili, mówiłem, że oni jadą na środkach dopingujących. Mówiłem, że oni biorą środki dopingujące, z tego też powodu budowali dosyć szybko masę mięśniową. Ale bardzo często już tak się zdarzało w ich karierze. Na przykład owca trenował kiedyś pod wyskok. Może nazywajmy go owieczka, bo owca to jest troszeczkę za dużo. Owieczka. Owieczka trenował kiedyś pod wyskok.
Teraz tak mi przychodzi na myśl, że robura chyba też dynamit nie możemy nazywać. Może robura nazywajmy petarda. A ta taka mała petarda. A owce nazywajmy owieczka. I przypomniało mi się, że oni już wcześniej tracili tą masę w taki cudowny sposób. Między innymi owca bardzo mocno stracił tą masę mięśniową. Tłumaczył to wcześniej treningiem pod wyskok. Tak, to był trening pod wyskok. Ja wiem, brzmi idiotycznie, ale tak, tłumaczył to treningiem pod wyskok. I teraz tłumaczą to chłopaki bieganiem. No oczywiście jest to robienie z widzów idiotów. Przecież to jest, to jest oczywiste, ale y, jakie mam pytanie, bo teraz oczywiście pewnie widzowie z W K no, są niecierpliwi. Ja, jakie Patryk ma pytanie? Pytanie mam, jak samopoczucie, bo mamy ten, mamy niedzielny poranek. Ja tutaj w Wielkiej Brytanii mam dziewiątą, dziewiątą trzydzieści, więc można powiedzieć, że dosyć wcześnie. I takie mam pytanie po, po obejrzeniu tego materiału, widzowie W K, przez tyle czasu mówiliście, że ja opowiadam głupoty, że ja się nie znam, że chłopaki jadą na sucho, że ja nie wiem, ile masy mięśniowej można budować, mimo tego, że ja ćwiczę dwadzieścia pięć lat i też dwadzieścia pięć lat biegam. Bo y, prawie wszyscy, można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent widzów W K już przejrzało na oczy, co widać w komentarzach, zaraz się zapoznamy z tymi komentarzami. I to jest fajne. Tylko mam takie pytanie, jak teraz się czują osoby, jak samopoczucie po prostu? Jak się czują osoby, które przez tyle lat gdzieś tam mnie hejtowały, że ja opowiadam głupoty, że ja się nie znam, nawet często wyzywały. Zdarzało się też ataki na moją rodzinę, oczywiście nie tutaj, wiecie, inspirowani, chłopaki W K tego nie inspirowali, ale zdarzały się też ataki na moją rodzinę, yy, no, ponieważ ja mówiłem prawdę. I teraz, no, ta prawda wyszła. I dlatego jestem zainteresowany, naprawdę, jestem zaniepokojony o widzów W K i takie pytanie szczere, no, jak samopoczucie w ten niedzielny poranek? Zwłaszcza po tym, jak zapoznaliście się już z tym materiałem. Ja wiem, że jest jeszcze może z, z jeden procent widzów ekipy W K. Prawdopodobnie to jest, to są widzowie do lat trzynastu, tak jakoś mi się wydaje, aczkolwiek mogę się mylić, którzy mówią, że oni stracili masę mięśniową przez bieganie, bo wcześniej owca tracił masę mięśniową przez wyskok, a teraz przez bieganie. Trening pod wyskok wcześniej był, żeby wszystko było jasne. <laughs> A teraz przez bieganie. I teraz jak to jest, że ja biegam dwadzieścia pięć lat i nie tracę masy mięśniowej? No, to też takie, wiecie, interesujące. Jak to jest, że ja nigdy nie straciłem masy mięśniowej? Ja cały czas tą masę mięśniową mam. Mimo tego, że przeprowadzam ciężkie redukcje, redukowałem do trzech procent tkanki tłuszczowej, yy, yy, można, no trzy do czterech procent tkanki tłuszczowej i cały czas tą masę mięśniową Mam taką samą, a więc jak to się dzieje, że chłopaki tak szybko tą masę mięśniową tracą? I wiecie, co jest najlepsze? Te komentarze. Komentarze są po prostu świetne. Owca to teraz owieczka. O, i to jest fajne. sześćset sześćdziesiąt siedem polubień. Owca się stał owieczką. Powiem wam, że to też jest niełatwe, bo żeby taką transformację przejść z, owie- z owcy w owieczkę, to powiem wam, że nie jest to łatwe. Bo Saker to już dawno przeszedł transformację, Pączek też, no ale teraz transformację przeszedł Pączek, teraz transformację przeszedł owca i, i Robur, i to bardzo mocną transformację. O, tutaj bardzo fajny komentarz. Kurde, chciałbym zobaczyć owce i Robura ważących tak jak kiedyś, około sto kilogramów. Nie zobaczysz, póki nie wrócą, wrócą na środki dopingujące. Tutaj dobre. Ziobro. Ale owca malutki teraz, chyba kawę piernikową przestał pić. <laughs> Musi być mocna ta kawa piernikowa, chyba to jest jak paliwo rakietowe. Tutaj dobry komentarz. Ezio. Panowie, nie ma tej energii co kiedyś. Może trzeba wrócić na bombę, żeby energii przybyło. <laughs> Teraz to naturale i to bez odbloku. <laughs> Mateusz napisał. Bardzo ładnie. No super. Tutaj jak ktoś podsumował. Saker, kalika. Pączek, biznesmen. Robur, dziadek anemik. Owca, szkieletor trenujący pod wyskok. <laughs> Wszystkie komentarze. O, tutaj jest bardzo fajne. Robur wygląda, jakby dopiero zaczynał ćwiczyć. Następny. Przestańcie oszukiwać małolatów i powiedzcie, czemu Robur i owca wyglądają jak strach na wróble. No powiem ci, że ja na samym początku nie poznałem i wstawiłbym go do ogrodu. Wstawiłbym go do ogrodu i myślę, żeby odstraszał wróble. Dopiero później, po, po pewnym czasie, jak już wcześniej wspominałem, zorientowałem się, że to owca. Myślałem, że to jest jakaś nowa twarz ekipy W K, którą nabyli. Jakiś nowy narybek myślałem, że to jest W K, a to rzeczywiście jest owca. Wygląda jak początkujący adept kulturystyki, rzeczywiście. I tych komentarzy jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo. O, trening pod wyskok wjechał mocno, ale zabrakło kawy piernikowej chyba. Chłoka- <laughs> Chłopaki widać, że cykl odstawiony, bo już chyba nie tacy napompowani. Nie myślałem, że to aż tak to będzie wyglądać. No, będzie, a będzie jeszcze gorzej. Jak chłopaki jeszcze troszeczkę pobędą bez środków dopingujących, to będzie jeszcze gorzej. O, tu jest fajny komentarz. O, owca z Piechowiakiem na ryby niedługo pojedzie. <laughs> Nawiązanie do tego, co się stało z Piotrem Piechowiakiem, kiedy odstawia środki dopingujące. No bo też były takie momenty, kiedy to Piotr Piechowiak odstawił środki dopingujące i w sumie zapomniał, że jest kulturystą. Ktoś powie, no jak można zapomnieć, co się robiło wcześniej? No on zapomniał. Tak mocno stracił masę mięśniową, że zapomniał, no wyobraził sobie, że jest wędkarzem i pojechał na łowisko.
łowić rybki. Zapomniał po prostu, że kiedykolwiek uczęszczał na siłownię. No ale dziwicie się, jak tak masa mięśniowa spadła, to po prostu zapomniał. O, tutaj fajne. Dziwne, że mówicie o jakichś komentarzach spod filmu, ale o tych negatywnych nie wspominacie. No nie wspominają o tych negatywnych komentarzach z tego powodu, że no głupio chłopakom teraz, a co mają wspominać? Prawdopodobnie zdrowie nie dopisuje. Środków dopingujących przyjmować już nie za bardzo można, no więc y, muszą wyglądać teraz tak, jak wyglądają. Zakładają koszulki też, y, widać, że chyba y, L-ki albo X L-ki, żeby to jakoś ukryć, no ale to się tego ukryć po prostu nie da. No, to przedramię owcy to wam powiem, że jest dla mnie dużym, dużym zaskoczeniem. I tutaj takie rzeczy, o robienie takich rzeczy, mi się wydaje, że to jest po prostu naśmiewanie się. No, no zwróćcie na to uwagę.
Ale owcy pokrzywiło. Chyba odsta- odstawiłeś cały towar.
Ja się zastanawiałem, czy nie wrzucić.
Ej, już mniejszy ode mnie jesteś, mordo. Co się
Jak taki, no nie owca, tylko szczurek wygląda. To jest takie naśmiewanie się już. To przecież to pączek ma większe przedramię.
stało?
Autentycznie przecież to pączek ma większe przedramię niż owca aktualnie. Niż owieczka, przepraszam. No i o roburze to już nie wspomnę, no bo robur to, to już nie jest robur petarda, o tak powiedzmy. Robur taka mała petarda, taka wiecie, malutka, taka mikro petarda. A wcześniej to był robur dynamit. Więc kończąc ten materiał, bo mówiłem, że będę szanował wasz czas, jeszcze raz mam pytanie, ponowię to pytanie i proszę widzów W K, żeby, no żeby skomentowali, żeby odpowiedzieli. Nie to, że chciałbym wam, wam dokuczyć nic z tych rzeczy, tylko jak samopoczucie po prostu po obejrzeniu tego materiału, jak samopoczucie, bo tam też widziałem takie komentarze, czuję się oszukany, oszukaliście mnie, czuję się oszukany. Dlaczego czujesz się oszukany? Przecież ja mówiłem o tym od samego początku. Nie warto było posłuchać? Może warto było posłuchać Patryka, kiedy mówił przez tyle lat, że tutaj jest bomba grana. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Na razie, cześć. Pozdrawiam, a ekipie W K życzę więcej nowych twarzy młodych adeptów kulturystyki. No w firmie. Trzymajcie się, mordeczki. Sekcja komentarzy należy do was. Napiszcie, co o tym myślicie. <laughs>